Zakochaj się w swojej skórze dzięki regularnemu używaniu maseczki żelowej. To jest nazwa potoczna, bo prawidłowa nazwa oficjalna żelowa maseczka odżywczo-nawilżająca. Co w niej takiego wspaniałego? Jak ją stosować? Przede wszystkim maseczka ma kwas hialuronowy, który wiąże wodę w skórze, przez co wygładza, chroni przed wysuszeniem, szczególnie ekstra po opalaniu, ponieważ opalanie łamie nasze włókna kolagenowe, a ta maska jakby ją od razu regeneruje. Z wiekiem też warto wspomnieć, że ilość kwasu hialuronowego maleje, ponieważ nie jesteśmy w stanie tak generować już, dlatego warto się wspomagać, a kwas hialuronowy w odpowiedniej ilości sprawia, że nasza skóra też jest sprężysta. Gliceryna, kolejny składnik, trwale zatrzymuje wodę w skórze, robi taką okluzję. Nie tylko gliceryna, ale też kwas hialuronowy, więc mamy tutaj podwójne uderzenie, jeśli chodzi o okluzję. Maseczka jest w takiej konsystencji właśnie żelowej, niewidoczna, więc można z nią nawet pójść na zakupy. <laughs> Zaraz powiem, jak ją stosować, ale generalnie nie zastyga właśnie na skórze. Tworzy tę okluzję, czyli zapobiega przed odparowywaniem, zabezpiecza skórę przed odparowywaniem wody. Ekstrakt z kasztanowca i to jest ekstra fenomenalny składnik w dzisiejszych czasach, kiedy naczynka są naszą chyba chorobą cywilizacyjną. Uszczelnia naczynka i przywraca ich elastyczność, zmniejsza kruchość naczynek. Ja kiedyś borykałam się z bardzo pękającymi naczynkami, miałam wybuchy czerwonych policzków, piekła mnie skóra, nic mi nie pomagało, nic mi nie pomagało. Dlatego dzisiaj już od 10 lat jestem w Mary Kay, używam tych kosmetyków, bo one zaczęły mi pomagać właśnie na moją bardzo wrażliwą naczynkową skórę. Niacyna. Aha, ten ekstrakt z kasztanowca jeszcze pobudza mikrokrążenie, co jest absolutnie hitowe przy naczynkach. Niacyna, czyli pochodna witaminy B3, reguluje procesy odnowy naskórka, więc jest super po peelingu, zaraz powiem, jak stosować, ale chroni skórę też przed przebarwieniami. Niacyna właśnie. Witamina C, wyciąg z jagód acai, więc no, taka ziołowa. Witamina E tutaj jest i to jest hitowe, jeśli ktoś ma skórę wrażliwą i takie właśnie wybuchy czerwoności, czyli ta warstwa hydrolipidowa nie jest szczelna, bo witamina E właśnie wzmacnia barierę hydrolipidową, zapobiega zmianom starczym, poprawia ukrwienie skóry i uwaga, właśnie pomaga też w wytwarzaniu takiego tłuszczu lipidowego, żeby właśnie ta warstwa chroniąca całą skórę była szczelna i mocna. Skwalen roślinny tworzy też okluzję, co zapobiega odparowywaniu wody, czyli mamy no trzy takie elementy, które tworzą tę okluzję, czyli film, który nas zabezpiecza. I teraz Jak stosować? 10-15 minut nałożona na oczyszczoną buzię. Ja zawsze daję wcześniej płyn nawilżający albo tonik, czyli mycie, tonik i maseczka na 10-15 minut. Potem ją zmywamy, znowu tonik, no i serum, krem, krem pod oczy, serum, krem, taki jest dalszy ciąg. Możemy również nałożyć tę maseczkę na krem wieczorem i zostać w niej do rana, ale musi to być nałożone na krem. I uwaga, można tę maseczkę, i bardzo fajny jest rezultat, pomiędzy mikrodermabrazją, czyli najpierw robimy peeling, zmywamy, nakładamy na 15 minut maseczkę, zmywamy i nakładamy dopiero drugi krok mikrodermabrazji. Świetny rezultat jest. I uwaga, można też tę maseczkę stosować po masce węglowej. Też jest świetny rezultat, czyli najpierw węglowa, a potem ta żelowa. Można też stosować miejscowo, na przykład tylko na policzki, a węglową na strefę T. To jest multimasking tak zwany. Dobra, więc tak ją trzeba stosować. Masz pękające naczynka i kupiłaś już 50. krem, który nie działa. Spróbuj koniecznie tej maseczki. Marzysz o pięknej, nawilżonej skórze, bez naczynek, bez zmarszczek, bez suchych skórek, bez porów. Nie? Czy stosujesz maseczki? Spróbuj maseczki żelowej. Cena katalogowa to 116 zł. Jeśli znasz, koniecznie zostaw komentarz.